Tego szarego poranka, gdy nad Kalwarią Zebrzydowską zaczęły gromadzić się pierwsze ciężkie chmury, niewielu przypuszczało, że wydarzy się coś niezwykłego. Miasteczko znane z głębokiej tradycji katolickiej i będące miejscem pielgrzymek, przyciągających tysiące wiernych, wydawało się przeżywać kolejny zwykły dzień. Ale nagle gęsta cisza wypełniła powietrze, jakby całe stworzenie na chwilę wstrzymało oddech. W tym momencie oczy wszystkich zwróciły się ku niebu, a to, co zobaczyli, wprawiło wszystkich w osłupienie. Intensywne światło w odcieniach czerwieni i złota rozdarło ciężkie chmury, tworząc niezwykły blask nad sanktuarium. Niektórzy mieszkańcy natychmiast chwycili za telefony, rejestrując to, co wydawało się znakiem niemożliwym do wyjaśnienia. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego, powiedział jeden z obecnych z głosem pełnym mieszaniny strachu i czci. Zjawisko trwało nie dłużej niż kilka minut, ale jego wpływ był głęboki. W mediach społecznościowych filmy zaczęły rozprzestrzeniać się błyskawicznie. Obrazy płaczących pielgrzymów, rodzin klęczących na ulicach i relacje o odległych trąbach rozbrzmiewających w pobliskich dolinach. I pytanie rozeszło się jak ogień, czy to był znak od Boga? Narracja nabrała siły, ponieważ Kalwaria Zebrzydowska to nie jest zwykłe miasteczko w Polsce. To miejsce ma znaczenie duchowe. Znane jako Polska Jerozolima, jest domem dla szlaków pielgrzymkowych sięgających XVII wieku, z kaplicami i ścieżkami odtwarzającymi drogę krzyżową Chrystusa. Symbolika jest oczywista. Jeśli coś tak nadprzyrodzonego miało miejsce tutaj, trudno uznać to za przypadek. Jeśli niebo postanowiło przemówić, to idealne miejsce, by rozbrzmiał przekaz, skomentował miejscowy lider religijny, wyraźnie wzruszony przed kamerami. Ale to był dopiero początek. W ciągu kilku godzin obrazy stały się wiralem. Tysiące udostępnień, dyskusje na forach chrześcijańskich, pastorzy i księża reagujący w nagłych kazaniach. Niektórzy mówili, że to jednoznaczna manifestacja niebiańska. Inni szukali naturalnych wyjaśnień, odbicie światła słonecznego na specyficznych cząsteczkach w atmosferze, być może połączone z rzadkimi zjawiskami meteorologicznymi.
Nauka próbowała uspokoić nastroje, ale serca już były niespokojne. W końcu Jezus ostrzegł w Ewangelii Mateusza 24. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Wielu wierzyło, że właśnie tego są świadkami. Wzruszające świadectwa mnożyły się. Kobieta uczestnicząca w pielgrzymce relacjonowała: czułam, jakby Bóg wzywał nas do pokuty. Upadłam na kolana i płakałam bez przerwy. Młody mężczyzna dodał: słyszałem jakby trąby, ale nie było muzyków ani instrumentów. To był dźwięk znikąd. Takie wypowiedzi wzmacniały atmosferę tajemnicy. Tymczasem lokalne gazety natychmiast nadały wydarzeniu rozgłos. Nagłówki mówiły o niewyjaśnionym zjawisku i poruszeniu w Kalwarii Zebrzydowskiej. Programy telewizyjne zaprosiły meteorologów, ale żaden z nich nie potrafił podać przekonującego wyjaśnienia. Możliwe, że była to rzadka kombinacja światła, chmur i wilgoci, ale nigdy w mojej karierze nie widziałem czegoś takiego, przyznał jeden z ekspertów. Dla wielu brak wyjaśnienia tylko potwierdzał boski charakter wydarzenia. I jak zawsze, gdy coś niewytłumaczalnego trafia do wiadomości, otwarto Biblię. Pastorzy cytowali Ewangelię Łukasza 21 i 25. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi udręka narodów. Nagle to, co wydawało się jedynie meteorologiczną ciekawostką, stało się globalnym punktem refleksji duchowej. Eskalacja nie zatrzymała się na tym. W kolejnych dniach pojawiły się nowe relacje. Mieszkańcy twierdzili, że widzieli świetliste postacie unoszące się nad wzgórzem w pobliżu sanktuarium. Niektórzy mówili, że wyglądały jak anioły, inni, że przypominały sylwetkę Chrystusa. To jakby jakaś obecność czuwała nad miastem, opowiadał starszy mężczyzna mieszkający w regionie od dekad. Równolegle amatorskie filmy pokazywały dziwne dźwięki, podobne do odległych trąb, rozbrzmiewające ponownie w nocy. Nie chodziło tylko o to, co widziano, ale także o to, co słyszano. Nauka po raz kolejny próbowała zareagować. Wyjaśnienia o silnych wiatrach, wibracjach podziemnych, nawet interferencjach atmosferycznych. Ale dla lokalnej społeczności te słowa brzmiały pusto.
Biblia przepowiedziała jeszcze zanim powstała nauka, że usłyszymy niebiańskie trąby, powiedział ksiądz, cytując Joela 2:1. Zatrąbcie w róg na Syjonie i podnieście alarm na moim świętym wzgórzu. Niech zadrżą wszyscy mieszkańcy ziemi, bo nadchodzi dzień Pana, już jest blisko. A potem szokujący szczegół zwiększył niepokój. Grupa pielgrzymów zanotowała, że dokładnie w momencie zjawiska świetlnego dzwony sanktuarium zaczęły bić same, bez niczyjej ingerencji. Dźwięk rozbrzmiał nad miastem, pokrywając się z blaskiem na niebie. Obrazy dzwonów kołyszących się jakby poruszanych niewidzialnymi siłami obiegły świat. To nie przypadek, oświadczył mieszkaniec. To wyraźne ostrzeżenie. Interpretacje zaczęły się mnożyć. Niektórzy widzieli wydarzenie jako znak boskiej ochrony, przypominając Apokalipsę 7, gdzie zapieczętowani przez Boga są chronieni przed sądem. Inni postrzegali to jako ostrzeżenie przed nieuchronną zagładą, podobnie jak trąby z Apokalipsy 8 i 9, które zwiastują katastrofy na ziemi. Jakkolwiek by to było, podsumował miejscowy kaznodzieja, niebo przemówiło, a my musimy słuchać. Napięcie rosło. Kościoły zapełniły się w kolejny weekend, a wierni szukali odpowiedzi. Msze i nabożeństwa były przepełnione atmosferą pokuty. Wielu płakało, inni wyznawali grzechy na głos, jakby bali się, że koniec jest bliski. Jednocześnie grupy sceptyków wyśmiewały się w mediach społecznościowych, oskarżając społeczność o zbiorową histerię. Ale nawet wśród sceptyków było pewne zakłopotanie. Nikt nie potrafił w pełni wyjaśnić, co się stało. W tym momencie debata zyskała globalny wymiar. Liderzy religijni w innych krajach komentowali wydarzenia. Niektórzy twierdzili, że Kalwaria Zebrzydowska stała się profetycznym epicentrum, miejscem wybranym przez Boga do przekazania swojego przesłania. Inni ostrzegali przed pochopnymi interpretacjami, przypominając, że Jezus powiedział, iż nikt nie zna dnia ani godziny Jego powrotu. Ale wszyscy zgadzali się w jednym. Tego epizodu nie można ignorować. To, co zaczęło się jako lokalne zjawisko, przekształciło się w międzynarodowy znak i zbiegi okoliczności nie ustawały. Kilka dni później odnotowano lekkie trzęsienie ziemi kilka kilometrów od miasta, co jest niezwykle rzadkie w regionie.
Konstrukcje nie uległy uszkodzeniu, ale wstrząs był odczuwalny przez mieszkańców. Wielu natychmiast połączyło to trzęsienie z wydarzeniem niebiańskim. Najpierw niebo, teraz ziemia. Dokładnie tak, jak ostrzegł Jezus. Sekwencja znaków poprzedzających ostatnie dni. Młody student teologii napisał na swoim blogu: stoimy przed wyraźnym wyrównaniem. Światła na niebie, tajemnicze trąby, dzwony bijące same, niezwykłe trzęsienie ziemi. Jeśli nie widzimy w tym spełnienia proroctwa, czego jeszcze potrzebujemy? Jego tekst został udostępniony tysiące razy, stając się jednym z najczęściej komentowanych artykułów na temat tego epizodu. Tymczasem nowe filmy pokazywały niebo nad miastem zabarwione na czerwono w inne dni, jakby początkowe zjawisko pozostawiło trwały ślad. Dla niektórych naukowców to tylko odbicie zanieczyszczenia atmosferycznego lub cząsteczek w zawiesinie. Dla wiernych to kolejny dowód, że Bóg nie ustaje w swoim ostrzeżeniu. Poczucie pilności rosło. Czas się kończy, powtarzali kaznodzieje w różnych kościołach. Epizod w Kalwarii Zebrzydowskiej stał się paliwem dla apokaliptycznych przesłań, które wzywały tłumy do refleksji. Najczęściej cytowanym wersetem był Mateusz 24:42. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w której godzinie przyjdzie wasz Pan. I w środku tej fali poruszenia zwrócono uwagę na profetyczny szczegół. Wydarzenie miało miejsce dokładnie podczas okresu intensywnych pielgrzymek, gdy wierni przemierzali szlaki męki pańskiej w mieście. Wielu widziało w tym jeszcze silniejszą symbolikę. Bóg wybrał dokładnie ten moment, by przypomnieć ludzkości, że ofiara krzyża wciąż wzywa do pokuty. Ale znaki jeszcze nie osiągnęły punktu kulminacyjnego. Czekało nas więcej. Klimat duchowy w Kalwarii Zebrzydowskiej z każdym dniem się nasilał. To, co zaczęło się jako zjawisko świetlne, stało się ciągiem wydarzeń, które zdawały się precyzyjnie splatać, niczym elementy profetycznej układanki.
To, co wcześniej było tylko pielgrzymkowym miasteczkiem, teraz było obserwowane przez miliony na całym świecie. Kamery telewizyjne zainstalowane na stałe w mieście transmitowały obrazy na żywo, a dziennikarze z różnych krajów walczyli o miejsce, by przeprowadzać wywiady z mieszkańcami i liderami religijnymi. W tym kontekście wydarzyło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. Podczas jednej z mszy odprawianych na świeżym powietrzu przed sanktuarium, ciężkie chmury nagle zakryły niebo, zamieniając popołudnie w przedwczesną ciemność. Wierni zaczęli się modlić, przestraszeni, gdy jasność rozdarła ciemny płaszcz chmur. To było złote światło, które spływało jak skupiony promień dokładnie nad ołtarzem. Ludzie padali na kolana, płacząc, niektórzy krzycząc, inni w całkowitej ciszy. Ksiądz, który odprawiał mszę, przerwał homilię i drżącym głosem powiedział: Pan nas wzywa, słuchajcie niebios. Film z tego momentu obiegł świat. Nie można było go oglądać bez dreszczy. Scena przypominała biblijne relacje o chwale Boga zstępującej na świątynię w Jerozolimie, gdy boska obecność wypełniała miejsce tak, że kapłani nie mogli ustać na nogach. Eksperci od meteorologii ponownie próbowali wyjaśnić zjawisko, ale nawet wśród nich byli tacy, którzy przyznali: nie znajdujemy wzorca klimatycznego, który idealnie tu pasuje. Prawdopodobieństwo, że to tylko zbieg okoliczności, jest minimalne. Wkrótce kaznodzieje różnych denominacji zaczęli porównywać wydarzenie do słów proroka Joela. A potem wyleję mojego ducha na wszelkie ciało. Wasi synowie i córki będą prorokować. Wasi starcy będą mieć sny, wasi młodzi będą mieć wizje. Joel 2:28. Dla wielu ten złoty promień nie był tylko wizualnym widowiskiem, ale bezpośrednim znakiem manifestacji Ducha Bożego nad miastem. Ale eskalacja znaków zdawała się nie mieć końca. W tym samym tygodniu grupa polskich archeologów ogłosiła, że znalazła w pobliskich jaskiniach starożytne inskrypcje wspominające fragmenty biblijne związane z Apokalipsą. Odkrycie zostało zgłoszone na specjalistycznych stronach i szybko powiązano z tym, co działo się w Kalwarii Zebrzydowskiej.
To jakby wszystko się zbiegało, skomentował miejscowy teolog. Znaki na niebie, wstrząsy ziemi, a teraz ukryte przesłania z przeszłości. Nie można tego ignorować. Najbardziej sceptyczni podnosili podejrzenia o oszustwo lub przesadę, ale mimo to wpływ był ogromny i wśród tej lawiny wydarzeń zaczęły rozbrzmiewać nowe głosy. Niektórzy znani międzynarodowi liderzy religijni ostrzegali: Bóg daje światu ostatnią szansę. To wezwanie do pokuty, ostrzeżenie przed sądem. Media społecznościowe stały się areną intensywnych debat. Filmy z milionami wyświetleń pokazywały nie tylko widoczne zjawiska, ale także osobiste świadectwa. Młoda dziewczyna twierdziła, że miała wizję podczas promienia światła. Widziałam Jezusa chodzącego wśród nas. Nic nie powiedział, ale jego oczy przeszyły mnie jak ogień. Inny mężczyzna opowiadał, że tej samej nocy śnił o trąbach rozbrzmiewających na całym świecie. Obudziłem się zlany zimnym potem, a gdy włączyłem telewizor, były tam obrazy sanktuarium. To jakby wszystko miało sens. Z każdym świadectwem napięcie rosło. Wielu podróżowało kilometry, by być w mieście, wierząc, że tam spełnią się ostatnie rozdziały historii ludzkości. Hotele były przepełnione, a ulice pełne klęczących pielgrzymów, modlących się dzień i noc. Niektórzy pościli, błagając o przebaczenie grzechów, inni szli boso szlakami męki pańskiej w akcie pokuty. Ale nie tylko wierni zwracali uwagę. Władze rządowe zaczęły monitorować sytuację. Obawiano się zamieszek, niebezpiecznych tłumów, a nawet potencjalnych oszustów, którzy mogliby wykorzystać wiarę ludzi. Jednak nic nie mogło zatrzymać tego ruchu. Serca ludzi były przepełnione poczuciem duchowej pilności. I wtedy nadszedł punkt kulminacyjny. W mroźną noc niebo znów się rozświetliło. Tym razem chmury uformowały niesamowity obraz, przypominający postać z rozłożonymi ramionami. Kamery wyraźnie uchwyciły wizerunek, a wielu rozpoznało w nim sylwetkę ukrzyżowanego Chrystusa. Krzyki Alleluja i miłosierdzia wypełniły powietrze. Dzieci płakały, dorośli drżeli, starsi mdleli z emocji. Dźwięk trąb powrócił, tym razem głośniejszy i bardziej przeciągły. Nie można było tego ignorować. Całe miasto wydawało się być w stanie szoku.
Zagraniczny dziennikarz relacjonował na żywo. Niezależnie od tego, czy jesteś sceptykiem, czy wierzącym, nie można nie być poruszonym tym, co dzieje się tutaj. To uczucie, że stoimy przed czymś, co przekracza granice racjonalnego wyjaśnienia. Porównanie do proroctw Daniela i Apokalipsy stało się nieuniknione. W Apokalipsie pierwszy Jan opisuje wizję uwielbionego Chrystusa, a wielu powiązało postać w chmurach z tym fragmentem. Inni cytowali Mateusza 24:30. Wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego, a wszystkie plemiona ziemi będą lamentować. Dla zebranych chrześcijan nie było wątpliwości. To wyraźna manifestacja bliskości końca. Reperkusje globalne były natychmiastowe. Kraje z całego świata komentowały, liderzy religijni na różnych kontynentach głosili przesłania ostrzegawcze. Nawet niektóre postaci polityczne zabierały głos, wzywając do spokoju ludności, ale nic nie mogło powstrzymać wpływu duchowego. Kalwaria Zebrzydowska stała się sceną kosmicznego przedstawienia, swego rodzaju zapowiedzią tego, co jeszcze nadejdzie. I w tym momencie refleksja staje się nieunikniona. Jezus ostrzegł w Ewangelii Łukasza 21:36. Czuwajcie więc w każdym czasie, modląc się, abyście mogli ujść wszystkiego, co ma się stać i stanąć przed Synem Człowieczym. Wezwanie jest jasne. Znaki to nie tylko ciekawostki, to wezwania do pokuty i duchowego przygotowania. Dla wiernych każda światłość na niebie, każda trąba, każdy wstrząs ziemi jest jak echo boskiego głosu mówiącego: czas jest krótki. Dla sceptyków może to być tylko zbieg okoliczności. Ale prawda jest taka, że znaki są przed nami, a wybór, jak je interpretować, jest osobisty. Miejscowy ksiądz podsumował w swoich ostatnich słowach podczas mszy: czy to ostrzeżenie, czy zapowiedź sądu, przesłanie jest to samo. Musimy wrócić do Pana. Musimy pokutować. Musimy czuwać. I pytanie, które rozbrzmiewa nawet po ustaniu zjawisk, jest proste i potężne. Czy jesteśmy gotowi? Ponieważ znaki mogą się mnożyć, niebo może przemówić ponownie, ziemia może zadrżeć raz jeszcze, ale nic z tego nie będzie miało wartości, jeśli serca pozostaną zatwardziałe. Kalwaria Zebrzydowska stała się w oczach świata żywym przypomnieniem słów Chrystusa.
Ostrzeżeniem, że nie możemy spać duchowo, bo dzień się zbliża. Może jutro będzie to inne miejsce, inne zjawisko, inne miasto. Może będzie jeszcze silniejsze, jeszcze trudniejsze do zignorowania, ale niezależnie od miejsca czy czasu, decyzja zawsze spoczywa na każdym z nas. Wierzyć czy wątpić, przygotować się czy odkładać. Niebo już dało swoje ostrzeżenie, ziemia już zadrżała, duch już przemówił. Pytanie teraz brzmi, a ty, czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi?